Jako iż ostatnio prezentowaliśmy Wam filmik z giełdy, to postanowiliśmy tym razem tak dla odmiany zaprezentować Wam nasze giełdowe zakupy. Jako iż widzieliśmy, że niektóre osoby prezentują to, co nabyły na giełdzie, więc uznaliśmy, że nasz filmik może Wam też się spodoba. Tak więc na początek zaprezentujemy nasze szczurki, które były swoistym takim spontanem, ponieważ nie jechaliśmy z myślą o nich, ale jakoś nie mogliśmy się oprzeć takim małym pupilom. Tutaj prezentuję Wam terrarium docelowe. Myślę, że chyba szczurkom się podoba, bo cieszą uradowane poznając swoje terrarium, więc chyba będą zadowolone. Co o tym sądzicie? Oczywiście nie mogło zabraknąć także pająków. Tutaj samiczka ceratogyrus marshalli od Marka, która widać, że chyba <laughs> nie była u poprzedniego hodowcy zbyt często karmiona, bo rzuca się nawet na ciężkostrawną drewnianą wykałaczkę. Oraz maluszek ceratogyrus darlingi, które pochodzą z jego rozmnożenia. A tak całkiem serio, oczywiście polecam Marka. Kolejną osobą, u której nabyliśmy pająki, jest Rafał, który był w Afryce i przywiózł trochę pająków właściwych. Tutaj prezentuję skakuny, które u niego nabyliśmy. Skakuny cechują się tym, że są to pająki dość małe, ale niezwykłe w hodowli, bowiem posiadają duże oczy, dzięki czemu polują za pomocą wzroku. Są skoczne i widząc ofiarę potrafią skoczyć w jej kierunku. Tutaj widzimy drugiego osobnika już, który niezbyt chce, żebyśmy uchwycili go na filmiku, ale staramy się mimo wszystko. Mamy także samczyka, którego nie nagrywaliśmy z względu, że jest zabunkrowany, ale zaprezentujemy go na zdjęciach. Poza skakunami dostaliśmy od niego także pająki z rodzaju Selenops. Swego czasu miałem Selenops rhabdiata. Pająki te cechują się tym, że są to najszybsze, chyba znane w terrarystyce pająki. Dlatego <laughs> nie chciałem go jakoś niepokoić, ale i tak udało się nagrać jakiś filmik. Co ciekawe, na Zwierzyńcu WQE można poczytać trochę o tych pająkach, więc polecam.
Otrzymaliśmy także samiczkę z rodzaju Latrodectus, czyli czarna wdowa. Konkretnie jest to Latrodectus geometricus, czyli chyba najbardziej rozpowszechniony gatunek czarnej wdowy, który spotyka się w różnych częściach świata. Co ciekawe, u tego gatunku osobniki z różnych części charakteryzują się różną wielkością i różną intensywnością barw. Najciekawsze chyba zostawiłem na koniec, czyli moje ulubione pająki, czyli tak zwane wolf spiders, czyli pogońce. Tutaj widzimy osobnika, który przypomina wyglądem europejskie Hogna radiata. Oczywiście ten osobnik pochodzi z Afryki, więc jest to bliżej nieokreślony gatunek, ale przypuszczam, że może to być także jakaś hogna. Pająki te cechują się także dość dobrym wzrokiem, może nie aż tak dobrym jak skakuny, ale co ciekawe, widzą w ciemnościach. Polują na zasadzie takiej, że gonią ofiarę i aktywnie ją łapią. Tutaj osobnik, także z Afryki, przypominający naszego krajowego wymyka szarego, którego można spotkać nad morzem. Widać, że jest dużo bardziej efektownie ubarwiony od swojego poprzednika i wszędzie, może niezbyt imponujące, ale zawsze jakieś nici. Jeśli dostanie docelowe terrarium, to możliwe, że utworzy jakąś fajną kryjówkę. I ostatnie już pająki, które dostałem od Roberta. Są to dwa samczyki heterothele villosella. Oczywiście dorosłe, które będę dopuszczał do swoich samiczek. Kolejnym bezkręgowcem, którego nabyliśmy na giełdzie, jest modliszka z rodzaju sphodromantis. Modliszki te cechują się ładnym zielonym ubarwieniem, aczkolwiek zdarzają się osobniki żółte bądź brązowawe, ale generalnie są to duże zielone modliszki, łatwe w hodowli, więc polecane na początek swojej modliszkowej przygody. Aktualnie jest to trzeci gatunek, który posiadamy w swojej hodowli. Jeśli chodzi o spodromantisy, to miałem kiedyś gastriki, a także modliszki, a także sphodromantis aurea, które nawet udało mi się rozmnożyć i miałem masę maluchów. Teraz niestety już nie mam tego gatunku, ale bardzo chętnie wracam do tego rodzaju. Z bezkręgowców nabyliśmy także karaczany tureckie jako karma dla naszych zwierząt. W innym filmiku kiedyś może zaprezentujemy zalety tej karmówki. Nabyliśmy także żabki z gatunku Hyperolius puncticulatus. W zasadzie to nie żabki, a kijanki, bo nie zdążyły jeszcze przeobrazić się w żabki.
Fakt, że nie nabyliśmy ich na całej giełdzie, ale jest to związane z wyjazdem na giełdę, więc można to <laughs> zaliczyć do giełdowych zakupów. Tutaj widzimy, że kijanki są w różnym stadium rozwoju. Są osobniki maleńkie, są duże sztuki. Jest także jeden osobnik, który dostaje już tylne odnóża. Co ciekawe, żabki te pochodzą z Afryki. Są pomarańczowe, niewielkich rozmiarów. Jeśli chodzi zaś o kijanki, to sprawa ma się trochę inaczej z nimi niż z dorosłymi żabami, które są drapieżnikami i polują. Kijanki zaś jedzą każdą materię organiczną, więc mogą spożywać pokarmy dla rybek, mogą jeść jakieś martwe owady, glony i różnego rodzaju takie dodatki, którymi ludzie normalnie karmią, powiedzmy, rybki. Tutaj widzimy, jakiej wielkości jest przykładowa żabka, ta akurat największa z całej gromadki. Na sam koniec zostawiliśmy prezentację naszych nowych płazów, czyli ambystom tygrysich. Można je trochę porównać do krajowej salamandry plamistej, chociaż jest to zupełnie inny rodzaj zwierząt. Są to bowiem płazy z rodzaju ambystoma żyjące w Ameryce Północnej. W hodowlach są znacznie bardziej znane ich pokrewny gatunek, czyli aksolotl meksykański, który także należy do rodzaju ambystoma, który jest tak jakby postacią larwalną, która jest w stanie się rozmnażać. Tutaj u tych płazów akurat są to osobniki dorosłe już po przekształceniu i widzimy, że są to takie typowe, masywne płazy ogoniaste, coś jak nasze właśnie salamandry, dlatego je do nich porównałem. Co ciekawe, u tego gatunku, jako że żyje w Ameryce Północnej, nie można ich hodować w temperaturach zbyt wysokich, bowiem temperatury powyżej 20 paru stopni mogą być dla nich zabójcze. Tutaj zabójcze w sensie mogą się przegrzać. Tutaj widzimy, jak sprawnie odbierają pokarm z pensety, więc widać, że nie ma żadnego problemu z karmieniem. Na pewno są to płazy niewybredne. Co ciekawe, w naturze dorastają nawet do 40 cm, więc są to naprawdę okazałe zwierzęta. W niewoli niestety żaden osobnik nie osiąga takich imponujących rozmiarów, ale że są to też zwierzęta długowieczne, to wszystkiego można się spodziewać. Mam nadzieję, że nasz filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie i komentujcie, a z pewnością to może zachęcić nas do nagrywania kolejnych filmików.